Dzień dobry, tutaj Wiktor, a dzisiaj gramy w Zombie Night Terror. Teraz, jak pamiętacie, skończyliśmy na misji nazwanej Railway to Hell. Naszym zadaniem jest wyprowadzenie dwóch zombie z tunelu kolejowego. I ostatnio uciąłem odcinek, jak zobaczyłem, że to ten poziom jest. Dlaczego to zrobiłem? Ponieważ pamiętam, jak kiedyś dawno temu grałem, chyba 3 lata temu w tą grę. To pamiętam, że ten poziom zajmował mi godziny. Nawet i chyba jakieś 10 prób mi to zajęło, co najmniej. Dlatego nie chciałem, żeby tamten film był taki długi. No, ta gra zawiera krew, jakbyście nie mogli powiedzieć, a więc bez owijania już po prostu to załatwmy. Okej, a więc oni tutaj za chwilą będą biegnąć. Może uda im się tutaj dobiegnąć? Nie wiem. Póki co i tak musimy ich wszystkich tutaj przetrzymywać. Dobra, poczekajmy chwilowo. Okidoki. Teraz włączamy to tak. Zamieniamy to w biegacza władcę. I ups. I patrz, jak zasuwają. Poza tym jednym. To jest Piotrek. Piotrek jest leniwy. Ignorujcie Piotrka. Piotrek nie żyje. Dobra. Czy chcemy, żeby biegnęli dalej? Mogę ich technicznie tam przerzucić po prostu. A niech biegną dalej. Mam pomysł. To jest Piotrek 2. On jest jeszcze leniwszym bratem Piotrka. Też myślałem, że to niemożliwe, ale tak jest. Prawda? I jeszcze jeden raz. Bum. Mamy. Chyba na pewno popełniłem błąd.
Jeszcze nam się to jakoś uda. Niech ten ninja pójdzie tutaj, on załatwi tych dwóch typów. I potem on pójdzie tutaj, wezwie tego ciula, on rozwali ten generator. I wtedy będziemy mieli całą następną gromadę zombie, którzy będą musieli po prostu pójść tutaj i obudzić tego ciula. I później przerzucić kilku tutaj. Dobra, dobra, dobra. Proste, proste. Nigdy nie robiłem niczego prostszego w moim życiu. To jest nic, wcale się nie stresuję. Ani szczyptę. Czekam tylko na perfekcyjny moment. Niech teraz to przejedzie. No to użyjemy kogoś innego. Nie naszego ninja, tylko normalnego zombiaka. Po czemu by też nie? O, on też jest ważny. To jest Giorgio. Giorgio jest bardzo sportowym zombiakiem. Giorgio jest martwym zombiakiem. Giorgio będzie zapamiętany w naszych sercach. I będzie żył jako legenda. Nigdy nie zapomnę o Giorgio. Dobra. Jak daleko byłem? Daleko wystarczająco, by nie być całkiem pewien mojej wygranej. Dobra, oni pójdą tutaj, wysadzimy. Rzecz jasna to wysadzimy, ponieważ no tak trzeba zrobić. Wiem, że to jest zupełnie szalone, żeby to tutaj teraz zrobić, ale hej. Ignorujcie tamtą trójkę. Biegnijcie, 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 albo biegnij, a ja wiem, obudź tych Niech się na coś jeszcze przyda. Tego spalimy. Nie wiem, czy tam mi DNA z tego. Okej, jedyne co musimy zrobić, to dostać dwóch zombiaków tam, przemienić jednego w ninja, drugiego w władcę i żeby ten władca tutaj ninja przerzucił i on tutaj zarazi tą resztę i wtedy dwójka wyjdzie. To jest stuprocentowo perfekcyjny plan bez żadnych wad. Uwierzcie mi, jestem profesjonalistą od dzisiaj. Ech. Tylko musimy poczekać jeszcze raz i ustawię tutaj władcę. I może spalę jednego zombiaka na DNA. Dobra. Teraz nasz władca musi ich poprzerzucać. Dobra. Jeden z nich musi być ninją. Drugi musi pójść trochę naprzód. Musi zostać władcą. Musi mieć umiejętność rzucania. Musi rzucać. Wiem, że to robię dużo bardziej skomplikowanie niż musi to być, ale... Ej, jeśli działa, to działa. O, szlak. Okej, dobra. Dobra, już myślałem, że ten ninja po prostu nie zejdzie. Nie, nie! Sofia! Giorgiorita! Max, nie! Cała rodzina zombiaków. Nigdy nie było smutniejszego czasu dla pokolenia zombiaków. Nigdy. Dobra. A więc po tej całej masakrze idziemy dalej, jakby nic się nie stało.
Jakby ma rację. Zabij 28 osób? Wyśledź i zabij DJ-a? O mój. E! Brać go. Kuźde! Ten chłop się nie patyczkuje. Ale staje się cienkim zombiakiem. Okej, ta, aha, fair, fair. Bardzo fair. Czy to jest Daft Punk? O, mają każdego w tej grze, ej. No. Dobra. VIP room? Tam są schody, nie możemy tamtędy pójść. Uuu, uuu. Czy nie możemy sobie przypadkiem z nimi poradzić? Jakby zastanów się. Mamy tą umiejętność krzyku, ona nam pozwala ogłuszyć strzelców, ogłuszyć tych z tarczami. No tamci się znowu teleportowali. Ja. Tyle się tutaj dzieje. Tam są jeszcze ochroniarze. Tutaj wchodzą ochroniarze. Mój jeny. Ej, co wam te drzwi zrobiły? What the f... <laughs> O, no serio? Dosłownie mają wszystko w tej grze. <laughs> Okej, okej. Jeden zombie, ninja musi tam wskoczyć. Tamci ciągle nie próbują wejść do nas. Zmienię tego w ninja.
Dawaj ich. Ksioni, okej. Do pokoju striperów. Ech. Dobra. Nie ma już tak dużo osób, których musimy wybić. Mamy już 25 z 28. Więc powinno to być całkiem łatwe i no poza tamtym jednym dużym chłopem. Dwoma dużymi chłopami. Ta, na górę poszli. A tutaj ochroniarz się chowa za beczką. Ty jesteś ochroniarzem. To... Nie tak powinno być. Dobra, spróbujemy się pozbyć jeszcze tych DJ-ów wszystkich. Oni się odbiją od rogu, prawda? Prawda. I jak to zrobimy, to bardzo proste. Zamienimy tutaj chłopa w władcę i tutaj chłopa w władcę i tutaj chłopa na środku w tego i teraz ten władca go tutaj rzuci i będzie dobrze, będzie dobrze. Dawaj. Mamy ich! Yeah! Dobra. Ile już nagrywam? 14 minut. Niestety chyba będziemy musieli już kończyć, więc ja jestem Wiktor, to było Zombie Night Terror. Widzimy się w następnym odcinku.